Kryptospekulacje, witam na Crypto Bilans, czwartek, dwudziesty dzień czerwca. Dziś nowy update informacji, nowy indykator, nowy wskaźnik, bardzo prosty dla weteranów, już bardzo znany, natomiast dla nowych warto tutaj kątem edukacji. Historyczne materiały Glassnode, zapraszam na YouTube playlista Glassnode, ponadto na social media X. Kryptospekulacja, dzienna dawka informacji. CryptoFlash to są połączone wydarzenia kryptowalut z rynkami tradycyjnymi, ponadto grupa Telegram, Kryptospekulacja Chat, a także Kryptospekulacja podgrupy. Tutaj temat Glassnode, zarzucamy obecną sytuację, między innymi górników, czy jest wciąż wyprzedaż, czy też nie. No i wciąż indykator Hash Ribbon Inversion, temat Glassnode, oczywiście to żadna porada inwestycyjna, tylko wyłącznie dodatek do naszych inwestycji w long term perspektywie. Dziś słońce, jutro deszcz i odwrotnie, wiele czynników w tym markecie. Karuzela, jak możemy widzieć. No i tak Bitcoin Price Drawdown from A T H, czyli procentowy spadek ceny aktywów w stosunku do poprzedniego rekordowego poziomu. No i tak prostym spojrzeniem możemy zobaczyć cena Bitcoina na biało i te wędrujące poziomy z góry, te fale czerwone, to jest poziom od ostatniego A T H mierzony w procentach. Jak sobie zobaczymy na ostatni cykl, chociażby jak głębokie były posunięcia podczas spinaczki na cykle A T H, no to takie wahania cenowe jak w procentowym dwadzieścia sześć przecinek pięćdziesiąt dwa procent miały swoje miejsce. Głębsze posunięcia wstecz były tym większe oczywiście z historią Bitcoina, bo gdy zobaczymy na lata trzynaście czternaście, tam wahania od A T H były bardzo wysokie w porywach sześćdziesięciu, siedemdziesięciu czy też nawet wcześniej osiemdziesięciu procent. Tutaj mowa o bessie, no to już mieliśmy te wahania od lat piętnastych, dziewiętnastych, dwudziestych, po dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, głębokie posunięcia w bessie osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt jeden procent mniej więcej. Ta ostatnia bessa tutaj nam zjechała na siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem procent od A T H. Ten wykres jest dostępny publicznie bez konieczności jakichkolwiek opłat na Glassnode i tak przykładowo ostatnia hossa, aby sobie zobaczyć te porównania, jak głębokie były cofnięcia jeszcze bliżej podczas tej wspinaczki. Tutaj jest mowa tylko wyłącznie o przebiciu A T H, a ten A T H mieliśmy tutaj przebicie na tym pułapie. No i tak podczas tej wspinaczki korekty były, były głębsze, też dwudziestoprocentowe, jak widzimy zjazdy dwadzieścia procent, między innymi też szesnaście procent, czy ten ruch na double top, tu była przecież korekta, czy też zjazd na pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt procent. Zobaczmy sobie na obecną sytuację, która nas interesuje najbardziej, czyli wyjście z bessy i tego poziomu pułapu. Tak naprawdę A T H przebite zostało w tym roku, w wczesnym etapie tak pierwszego kwartału, no i mamy mniejsze jak na razie przesunięcia w dół, trzynaście procent, siedemnaście procent, osiemnaście procent. Można powiedzieć, że to jest nic, chociaż biorąc pod uwagę adopcję Bitcoina funduszy E T F, możemy spodziewać się potencjalnie takich typu korekt, być może nie większych jak we wcześniejszych etapach rynku. A zapraszam do sugestii, pytań, czy też własnych przemyśleń, co tutaj warto dołączyć. Myślę, że to bardzo podstawowy indykator. A zapraszam na te inne wcześniejsze materiały, bo tutaj jest dość ciekawie technicznie, nie tylko w tej kwestii. Kryptospekulacja, pozdrawiam.